Program informacyjny. Program telewizyjny albo audycja radiowa, której głównym celem jest przedstawienie bieżących wydarzeń, najczęściej politycznych i społecznych, ale także między innymi kulturalnych, sportowych, ekonomicznych i naukowych.
19:30 w piątek. Marek Czyż, witam Państwa. Oto co dziś przygotowaliśmy. Nowe otwarcie.
Między sąsiadami zawsze są jakieś sprawy do załatwienia.
Stare problemy.
To tylko były rozmowy, nic wiążącego.
Siła gestu, gest siły.
I wtedy pokazałem tego woła z takim uśmiechem, że hej.
I odzwierciedlał zatem ten gest realne emocje całego narodu.
Wróciliśmy do Państwa domów.
Start.
W jednej stacji telewizyjnej, w jednym programie informacyjnym mamy ten pluralizm i o to właśnie będziemy dbać.
Szef polskiej dyplomacji z wizytą w Kijowie nie była zapowiadana, jej szczegóły utajniono. To pierwsza stolica, którą odwiedza Radosław Sikorski po objęciu resortu spraw zagranicznych. To może być ważny moment. Kwestia eksportu ukraińskiego zboża i protesty przewoźników na granicy ochłodziły polsko-ukraińskie stosunki. Co mają sobie dziś do powiedzenia najbliżsi sąsiedzi? Mateusz Lachowski.
Wizyta w towarzystwie syren. Szef polskiej dyplomacji spotkał się dziś w Kijowie z ukraińskim ministrem Dmytro Kulebą. Kiedy rozpoczęła się konferencja prasowa, w całej Ukrainie ogłoszono alarm.
Ten alarm lotniczy, który Państwo słyszycie, to jest powód, dla którego tu jestem. To jest kompletnie nie do zaakceptowania, aby sąsiedni kraj napadał na sąsiada pod jakimkolwiek pretekstem.
Radosław Sikorski spotkał się również z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, premierem Denysem Szmyhalem i szefem Rady Bezpieczeństwa Ukrainy Oleksijem Danylowem. Ukraińcy z dużym zadowoleniem przyjęli fakt, że ich kraj był celem pierwszej wizyty szefa polskiej dyplomacji.
Witamy serdecznie w Kijowie. Dziękujemy za wsparcie Ukrainy. Razem jesteśmy silniejsi.
Priorytetem Radosława Sikorskiego jest nowe otwarcie w relacjach Polski i Ukrainy. Tematów do rozmów jest bardzo wiele.
Przywiozłem z sobą polskich wiceministrów transportu i rolnictwa.
Musimy przywrócić warunki uczciwej konkurencji, tak żeby na handlu, na transporcie wszyscy skorzystali.
Najtrudniejszą sprawą pozostaje protest polskich przewoźników na przejściach granicznych.
Na tą chwilę protestujemy tak jak protestowaliśmy. Na Korczowej w tej chwili przepuszczane jest 5 samochodów na godzinę.
Zostaliśmy przez ukraińskie firmy wypchnięci całkowicie z tego rynku.
Dziś taki protest odbył się także w Szczecinie.
Protestujemy, solidaryzując się z protestującymi na wschodzie, którzy zostali zdominowani przez ukraińską konkurencję.
Są sygnały z obu stron, że zamierzamy dojść do kompromisu, że wszystkim nam na przykład zależy, aby i ludzie protestujący, i oczekujący kierowcy na granicy polsko-ukraińskiej na święta wrócili do domu.
Zakończenia tego sporu bardzo chcą sami Ukraińcy.
I już idą te rozmowy, bo ja tak wiem, że minister infrastruktury ukraińskiej już ma te rozmowy z ministrem infrastruktury polskiej. Mam nadzieję na szybkie decyzje.
Niezależnie od bieżących problemów, głównym celem wizyty Radosława Sikorskiego w Kijowie jest wyrażenie wsparcia dla Ukrainy w wojnie z Rosją.
Polska jest po waszej stronie. Ukraina jest krajem europejskim, wolnym narodem, który chce żyć w demokracji, w pokoju i tego waszego prawa będziemy wam pomagać bronić.
Rosyjska inwazja na Ukrainę trwa już 667 dni. Mateusz Lachowski, 19:30.
Czeska policja zidentyfikowała wszystkie z 15 ofiar wczorajszej strzelaniny w Pradze. Nie żyje także zamachowiec, który popełnił samobójstwo. Wśród zabitych nie ma cudzoziemców. Rannych zostało co najmniej 25 osób. Wśród rannych jest obywatel Holandii i dwóch obywateli Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Stan 9 osób lekarze określają jako ciężki. Na miejscu tragedii płoną setki zniczy. Sandra Mynie.
Niewyobrażalny ból i smutek. To symboliczne miejsce na długo będzie gromadzić Czechów w dzień i w nocy. Tragedia wstrząsnęła całym krajem. Hołd ofiarom złożył rektor Uniwersytetu Karola, studenci, najwyższe władze państwowe oraz mieszkańcy Pragi.
To jakiś horror, nie jestem w stanie nawet mówić.
To chyba jedna z niewielu rzeczy, jakie mogłam zrobić. Po prostu przyjechać tutaj, okazać szacunek ofiarom i zapalić świecę.
Wśród kilkunastu ofiar była dr Lenka Chlawkowa, znana w Europie i na świecie muzykolożka, bliska przyjaciółka profesora Gancarczyka.
Ona znała całą moją rodzinę, ja znałem całą jej rodzinę.
Znali się od niemal 30 lat.
Wczoraj kontaktowaliśmy się, ponieważ były moje urodziny i wiedziałem, że doktor Lenka Chlawkowa, Lenka, jedzie na uniwersytet. Mieliśmy bardzo dużo wspólnych planów, wspólnych prac również badawczych. Mieliśmy dużo pisać.
No a zdaje się, że będę pisał głównie nekrologii.
Tego dnia dr Hlawkowa brała udział w próbie chóru. A to symboliczne zdjęcie, które obiegło już cały świat. Studenci ukrywający się na gzymsie Wydziału Filozoficznego Uniwersytetu Karola. Budynek znajduje się w samym sercu Pragi, przy placu Jana Palacha, pół kilometra od obleganego przez turystów mostu Karola.
Mam lęk wysokości. Miałam nadzieję, że jak będziemy stali na rogu dachu, to służby nam pomogą. Ale nagle usłyszeliśmy huk. Był coraz głośniejszy. Na ułamek sekundy zobaczyłam sprawcę. Gdybym się szybko nie skuliła, nie wiem, jakby się to skończyło.
Czeskie służby podejrzewają, że 24-letni napastnik jest również odpowiedzialny za śmierć mężczyzny i dziecka, których ciała w ubiegłym tygodniu znaleziono w lesie na obrzeżach stolicy. Przed dokonaniem masakry na uniwersytecie miał zamordować własnego ojca. Według czeskiego ministra spraw wewnętrznych, gdyby nie szybka reakcja policji, ofiary moglibyśmy liczyć w dziesiątkach. To samo mówią świadkowie.
Jeden z policjantów po prostu wepchnął mnie do tramwaju, żeby ochronić mnie przed napastnikiem. Myślę, że wszyscy byli w szoku. Tutaj takie rzeczy się nie zdarzają.
To najbardziej krwawy zamach we współczesnej historii Czech.
Chciałbym zaapelować o niewykorzystywanie tego tragicznego zdarzenia do celów politycznych, atakowania policji lub szerzenia dezinformacji.
Myślę, że to będzie wielkie wyzwanie dla całego czeskiego społeczeństwa. Myślę, że teraz trzymamy wszyscy razem, a myślę, że jest też ważne, jak podejdziemy do tej sprawy, ponieważ myślę, że jest ważne tutaj rozmawiać o ofiarach, że to byli nasi bliscy, koledzy, współpracownicy.
Teraz Czechy potrzebują spokoju, który pozwoli wyjaśnić każdy szczegół tragicznego zdarzenia. Od jutra w całym kraju żałoba narodowa. Sandra Menie, 19:30.
Takiego spotkania w Sejmie jeszcze nie było. Marszałek Szymon Hołownia zaprosił grupę osób w kryzysie bezdomności i pracowników instytucji, które niosą im pomoc na co dzień. Był posiłek i był apel o to, by pamiętać o człowieku, nie tylko w blasku świątecznych dekoracji. Igor Nazaruk.
Barszcz z uszkami, śledzie i karp. To jeszcze nie Wigilia, ale spotkanie w największej sali w Sejmie. Po raz pierwszy w historii marszałek zaprosił potrzebujących na wspólny opłatek. Nie zabrakło kolęd, życzeń i wzruszeń.
Mam 77 lat i dopiero pierwszy raz byłam tu w Sejmie. Mogłam popatrzeć, jak to jest.
Jak się pani podoba?
Bardzo się cieszę.
Jesteśmy w zasadzie wdzięczni za to, bo ktoś przypomniał sobie o problemie bezdomności w naszym kraju.
Święta to czas, w którym nikt nie powinien być sam. Wspólnota także narodowa to dbanie o siebie nawzajem. Tymi słowami marszałek Hołownia przywitał gości parlamentu.
Wzruszenie naprawdę odbiera mi głos. Polityka, że demokracja to nie jest rzecz dla uprzywilejowanych. To jest rzecz, która w swoim sercu ma mieć tych, którzy są wykluczani, którym się źle dzieje, a nie tylko dobrze. Żebyście poczuli, że naprawdę państwo was, przepraszam, nie mam innego słowa, przytula z całego serca, że jest blisko was.
Ci ludzie, goście marszałka, przyjechali z całej Polski. Wśród nich byli podopieczni Monaru.
Uważamy, że to jest piękna forma celebrowania w Sejmie i wyrażenia swojej solidarności pana marszałka i współodpowiedzialności za sytuację, jeżeli chodzi o pomaganie osobom uzależnionym, wykluczonym społecznie.
Takich wigilijnych spotkań dla potrzebujących jest teraz wiele. Tradycyjnie od lat też tu, w warszawskim Caritas przy ulicy Żytniej.
Staraliśmy się wprowadzić w atmosferę świąt.
Tu osoby bezdomne każdego dnia mogą liczyć na pomoc, dostać gorącą zupę, opiekę i nocleg, jeśli tego potrzebują. W tym przedświątecznym czasie tego wsparcia potrzebują jeszcze bardziej. W ośrodkowej kuchni praca wre.
Śledzik umyty w mleczku, w wodzie moczony. Tam mamy mięsko upieczone. Można odkryć, można, proszę bardzo.
O, już upieczone, ciepłe jeszcze.
Tak, tak.
Wolne miejsce przy stole to nie tylko symbol i tradycja. Święta to czas, kiedy wszyscy potrzebujemy wsparcia i bliskości. Wsparcia, a czasami po prostu dobrego słowa.
Nie tylko ministrowie Rau i Wawrzyk, ale także Mateusz Morawiecki i Jarosław Kaczyński będą wzywani przed komisję do spraw tzw. afery wizowej. Tak oświadcza jej przewodniczący poseł Michał Szczerba. Wkrótce ruszą prace drugiej już komisji śledczej w Sejmie dziesiątej kadencji. Bartłomiej Bublewicz.
31 sierpnia premier Mateusz Morawiecki odwołał z funkcji podsekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych Piotra Wawrzyka. Od tamtej pory praktycznie codziennie dowiadywaliśmy się o kolejnych nieprawidłowościach.
Jest to ewidentnie jedna z większych afer, bo rzadko się zdarza, żeby do domu urzędującego posła i sekretarza stanu w jakimkolwiek ministerstwie wchodziło Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Na przeszukanie. No, jest to bardzo nietypowa sytuacja.
W sprawie chodzi m.in. o handel polskimi wizami i miejscami w kolejkach do konsulatów. Mimo zatrzymań sprawa do dzisiaj nie została wyjaśniona, dlatego zajmuje się nią Sejmowa Komisja Śledcza.
Państwo, to jest druga komisja śledcza, która powstaje.
Na liście osób, których chcą przesłuchać posłowie, są m.in. minister Zbigniew Rau i Piotr Wawrzyk.
Wiedziały o tym służby, a skoro wiedziały służby, to musiał wiedzieć również Mateusz Morawiecki, który koordynuje służby, ale również Mariusz Kamiński, który bezpośrednio je nadzorował. To też są kandydaci do komisji śledczej w roli oczywiście przesłuchiwanych. Ciekawa byłaby wiedza również wicepremiera Kaczyńskiego.
Kto się wstrzymał?
Według oficjalnych danych MSZ-u w ciągu 2,5 roku Polska wydała ponad 250 tysięcy wiz dla imigrantów z krajów afrykańskich i Azji. Wśród nich była na przykład grupa Hindusów podająca się za aktorów z Bollywood.
Jaka była rzeczywista polityka wizowa w samym MSZ-cie? To znaczy, jaki był zakres dowolności konsulów, a w jakim zakresie związani byli instrukcjami, jaka była treść tych instrukcji co do prowadzonej polityki wizowej, jaki był stan świadomości kierownictwa MSZ-u co do przeciążenia konsulatów.
Kłamstwo wizowe było tym, co miało posłużyć ówczesnej opozycji do zarówno atakowania ówczesnego rządu, jak i do przykrywania paktu migracyjnego.
O problemach z wizami i nieprawidłowościach w listach do MSZ-u informowały m.in. organizacje zrzeszające pracodawców w Polsce.
Łącznie wysłaliśmy trzy pisma do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Pierwsze pismo zostało wysłane w lutym i została w nim opisana sytuacja w poszczególnych krajach, na czym dokładnie polegały te nieprawidłowości.
Afera wizowa to jedno, drugie to to, że według szacunków ekspertów tylko w rolnictwie dziś w Polsce brakuje około miliona rąk do pracy. O tym, że Polska potrzebuje rąk do pracy, wiadomo w zasadzie od dawna. Tymczasem nasz kraj do dzisiaj nie wypracował żadnej polityki migracyjnej, a to już bardzo duże wyzwanie dla nowego rządu. Bartłomiej Bublewicz.
No to o tym wyzwaniu. Profesor Maciej Duszczyk został dziś odpowiedzialnym za polską politykę migracyjną. Jako wiceminister spraw wewnętrznych będzie uczestniczył w negocjacjach unijnego paktu migracyjnego. Polityczny kompromis jest, ostateczna decyzja, jeśli w ogóle, to zapadnie w marcu. Opozycja już alarmuje, to otwarcie Polski na nielegalną imigrację. Rząd uspokaja, nas ten mechanizm nie dotknie. Uczciwie dodajmy, na razie. Marcin Antosiewicz.
To te zdjęcia z włoskiej Lampedusy, greckich wysp, ale także polsko-białoruskiego pogranicza wywoływały w ostatnich latach najwięcej kontrowersji w europejskiej polityce. Unijne rządy i instytucje znacznie częściej przerzucały się problemem migracji niż ze sobą współpracowały. Przełom, jak twierdzą w Brukseli, przyszedł w nocy z wtorku na środę.
Today
Przedstawiciele Parlamentu Europejskiego, Komisji Europejskiej i państw członkowskich znaleźli polityczny kompromis w sprawie paktu migracyjnego.
Pakt to szereg rozsądnych i niezbędnych środków służących zarządzaniu migracją w przewidywalny i skuteczniejszy sposób. Wszystkie te środki zmniejszą presję na Unię Europejską i zapobiegną ofiarom śmiertelnym.
Porozumienie obejmuje wiele konkretnych rozwiązań z obszaru polityki migracyjnej, azylowej i ochrony granic zewnętrznych. Chodzi przede wszystkim o zatrzymanie migrantów na granicach i ich kontrolę, zanim wjadą na teren Unii. To na granicach unijni urzędnicy mają decydować, kto może legalnie wjechać do Europy, złożyć wniosek o azyl, a kto będzie odesłany do kraju pochodzenia lub kraju, z którego przybył. To sygnał dla cudzoziemców, że Unia zamyka granice dla nielegalnej imigracji. Sukces zależy także od tak zwanej dyplomacji migracyjnej, czyli umów między Europą a m.in. Tunezją, Turcją i Egiptem.
To jest prawdopodobnie najważniejsze prawo, jakie przyjęliśmy w tej kadencji. To porozumienie, nad którym pracujemy od ponad 10 lat.
Europejscy politycy śpieszą się z przywróceniem kontroli na granicach, by zdążyć przed rozpoczęciem kampanii do Parlamentu Europejskiego. Wybory za pół roku. Polityczne emocje są już teraz, także w Polsce. Dotyczą przede wszystkim tak zwanej przymusowej solidarności, czyli relokacji maksymalnie 30 tysięcy migrantów rocznie w całej Unii. Jeśli jakiś kraj nie będzie na to gotowy, będzie musiał zapłacić 20 tysięcy euro za jedną osobę.
W pakcie migracyjnym mamy zapis o przymusowej relokacji nielegalnych imigrantów. Szanowni Państwo, właśnie o tym mówiliśmy przez ostatnie kilka miesięcy, że oni się na to zgodzą i teraz właśnie oni się na to zgodzili. A jeżeli jakieś państwo nie będzie chciało przyjąć nielegalnych imigrantów, to będzie musiało płacić surowe kary.
Premier Donald Tusk powołał właśnie na wiceministra spraw wewnętrznych i administracji profesora Macieja Duszczyka, który od 30 lat zajmuje się tematem migracji. To on ma być twarzą rządu Tuska w tworzeniu nowej polityki i narracji o imigrantach w Polsce.
Nie ma w pakcie zapisu, który by nas zobowiązywał w jakiś absolutnie przymusowy sposób do przyjmowania imigrantów. Zawsze to będzie decyzja państwa członkowskiego. Ze względu na to, że Polska jest pod presją migracyjną ze strony Białorusi oraz przyjęła na swoje terytorium ponad milion uchodźców wojennych z Ukrainy, że na pewno przez jakiś dłuższy czas Polska będzie zwolniona w ogóle z kontrybuowania w zakresie solidarności europejskiej.
Według naszych informacji potwierdzonych w dwóch źródłach polski rząd nie podjął jeszcze decyzji, jak zagłosuje za konkretnymi zapisami paktu. Obecnie jest bardzo prawdopodobne, że w marcu na Radzie Unii Europejskiej Polska zagłosuje przeciw. Polityka migracyjna dzieli nie tylko polską scenę polityczną. We Francji część partii prezydenta Macrona buntuje się przeciwko zaostrzeniu przepisów dla migrantów. Minister zdrowia podał się do dymisji. W Niemczech część partii Zielonych koalicjanta kanclerza Scholza krytykuje swoich ministrów, którzy zgodzili się na kompromis obejmujący odsyłanie z unijnych granic, także rodziny i nieletnich. Marcin Antosiewicz, 19:30.
Polska policja ma nowego szefa. Komendantem głównym policji został inspektor Marek Boroń. Jest doświadczonym oficerem, pracował w Biurze Wywiadu i Informacji Kryminalnych Komendy Głównej Policji. Wcześniej był wiceszefem Centralnego Biura Śledczego Policji.
Komendant z doświadczeniem ponad 20, ze stażem ponad 20 lat pracy i z całą pewnością dobrze przygotowany do wykonywania tych obowiązków. Przede wszystkim nakierowany na merytoryczną pracę i jestem pewien, że w perspektywie najbliższych tygodni we współpracy z panem komendantem Boroniem zakończymy proces skompletowania nowego kierownictwa Komendy Głównej i komend wojewódzkich.
Od tego jesteśmy ludźmi, by po ludzku traktować zwierzęta, wołają obrońcy zwierząt i upominają się o los karpia. Wielkie sieci handlowe już się wycofują ze sprzedaży żywych ryb, ale w mniejszych placówkach i w handlu bazarowym różnie bywa. Dla jednych tradycja, dla innych bestialstwo, a karpie, choć nieme, mają swoich rzeczników w Sejmie. Czy to ostatnie święta z karpiem prosto z wanny? Małgorzata Nowicka-Aftowicz.
Sposobów na przyrządzenie karpia jest wiele.
A w galarecie?
W cebuli, w czosnku i dopiero potem idzie na patelnię.
Niezależnie od tego, jaki przepis wybierzemy w polskich domach na wigilijnym stole, ta ryba na pewno się pojawi.
Tradycja, no musimy cały czas podtrzymywać rzeczy, które są tradycją, bo inaczej ginie kultura, ginie naród.
Ale najpierw zginąć musi sam karp.
W ogóle ta tradycja, że one pływają w domach, w wannach, to jest słaba, zawsze tak uważałam.
To prawdopodobnie ostatnie święta, przed którymi można kupić żywą rybę, bo zmieniają się przepisy. Parlamentarny Zespół Przyjaciół Zwierząt przygotował w tej sprawie projekt ustawy.
Nie chodzi o to, żeby ryb nie jeść, bo one są zdrowe, ale chodzi o to, żeby nie sprawiać rybie po prostu dodatkowego, kompletnie niepotrzebnego bólu.
W obronie wigilijnej ryby stają organizacje prozwierzęce, które już ćwierć wieku temu apelowały o zmianę przepisów.
Nikt nie idzie do sklepu z reklamówką, żeby włożyć do niej żywego kurczaka, świnię i po prostu zabić na miejscu. Są to często ryby umęczone w agonii, de facto w agonii.
Jeśli ustawa wejdzie w życie, to karp będzie uśmiercany w miejscu zakupu przez osobę przeszkoloną.
Nie lubię pływających, bo trzeba je zabić.
2 lata temu główny lekarz weterynarii wydał konkretne wytyczne. Ryby należy przenosić jedynie w pojemnikach z wodą.
Nie ma żadnej potrzeby nowej regulacji prawnej, bo prawo, które obowiązuje, doskonale zabezpiecza.
I choć duże sieci handlowe wycofały ze sprzedaży żywe ryby, na miejskich bazarkach wciąż trafić można na taki stragan i taki obrazek.
Szkolimy również sprzedawców. Jest kodeks dobrych praktyk rybackich. Wydajemy kilkadziesiąt tysięcy egzemplarzy ABC sprzedaży karpi co roku.
Kilka milionów zwierząt w ciągu kilkunastu dni jest sprzedawanych. Nie da się tego zrobić w sposób humanitarny i zgodny z przepisami.
W Stawach Milickich, największym kompleksie stawów rybnych w Europie, jesienią odławia się nawet 300 ton karpia handlowego. Część od razu zostaje przetworzona.
Będzie można zamawiać oprócz potraw z naszych ryb słodkowodnych także ryby przetworzone takie jak filety, płaty, dzwonko.
I choć jak powszechnie wiadomo, ryby głosu nie mają, dyskusja wokół karpia każdego roku jest żywa.
Będziemy kupować takie, jakie są. No. Niekoniecznie musi być żywy. Może być taki jak tutaj. Aby były świeże.
Bo karp zamiast dzielić, w Wigilię ma jednoczyć.
Norweg swoje je łososie, Hiszpan małże w białym sosie, a ja zjadam wraz z rodzinką dzwonko karpia pod choinką.
Małgorzata Nowicka-Aftowicz, 19:30.
Z karpiem czy bez, wygląda na to, że święta raczej nie będą białe, bo zima sobie poszła. Ale chyba coś zapomniała, bo wróciła na chwilę. Przez Polskę przewala się śnieżna nawałnica i burze z piorunami. Miejscami mało było widać, a wiatr wiał z siłą huraganu. Oto inne znaczenie białego szaleństwa. Milena Bobrowska.
Ostatnie godziny niemalże w całej Polsce wyglądały mniej więcej tak. Intensywne opady śniegu i silny wiatr. Ich efektem w wielu miejscach są połamane gałęzie, zerwane dachy czy też uszkodzone samochody. Tak właśnie przywitał nas pierwszy dzień zimy.
Powiało, powiało. Ta pogoda nas nie rozpieszcza.
Zabójcza ta pogoda, no kurczę, ja nie pamiętam, żeby taka pogoda była w święta. Tak czadu daje, że drzewa wywala, straż cały czas jeździ.
Najpotężniejsza wichura przetoczyła się przez wybrzeże. W Ustce rozpędziła się do 108 km na godzinę, a w Kołobrzegu do 101.
To tragedia, no aż się nie chce wierzyć, że taka pogoda jest.
Mam nadzieję, że na te święta jeszcze spadnie śnieg.
Z kolei na Dolnym Śląsku na 6 rzekach już zostały przekroczone stany alarmowe. W powiecie kłodzkim od wczoraj obowiązuje alarm przeciwpowodziowy. Sytuacja jest więc niebezpieczna, a prognozy na najbliższe godziny również są niepokojące.
Bardzo silne porywy wiatru. One osiągają wartość nawet 100 km na godzinę nad morzem. Natomiast na Śnieżce tutaj porywy 180 km na godzinę. Pozostała część kraju też niebezpiecznie.
Alarmy pierwszego stopnia przed silnym wiatrem wydano w 9 województwach. Z kolei ostrzeżenia przed intensywnymi opadami deszczu obowiązują głównie na Pomorzu.
Ta niebezpieczna sytuacja wietrzna, śnieżna, deszczowa utrzyma się tak naprawdę do końca Świąt Bożego Narodzenia.
Na pocieszenie przypominamy, że dziś mamy najkrótszy dzień w roku, tak więc od jutra będzie już tylko lepiej. Milena Bobrowska, 19:30.
Obiecanki, cazanki. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi, a gdy słów brakuje, to z pomocą przychodzą gesty. Najbardziej chyba w Polsce znany jest gest Kozakiewicza, może mało elegancki, ale wyrazisty na tyle, że nawet Mariusz Kamiński użył go na sali posiedzeń Sejmu. Miejsce może nie po temu, ale gdy grają emocje, no to kto by tam dbał o Wersal. O szczególnej sile takich właśnie rękoczynów Witold Tabaka.
Te zdjęcia na żywo w telewizji oglądały miliony Polaków. Widział je również olimpijczyk Władysław Kozakiewicz.
Z moją żoną aż nam szczęki opadły. Ja mówię, to nie jest możliwe, bo od razu było powtarzane to z moim nazwiskiem akurat.
Wtedy w Moskwie pobił rekord świata, zdobył złoto, a radziecka publiczność go wygwizdała.
Wtedy na igrzyskach ten gest odzwierciedlał przekonania i takie poczucie poniżenia całego narodu. I odzwierciedlał ten moment, w którym poniżony naród polski mógł zadrwić trochę z tego hegemona, jakim był wówczas Związek Radziecki. I odzwierciedlał zatem ten gest realne emocje całego narodu. A wczoraj na pewno tak nie było.
Bo skazany prawomocnym wyrokiem Mariusz Kamiński zrobił to w parlamencie, wśród Polaków.
On wchodząc do Sejmu, siadając i pokazując ten gest, on pokazał gest dla polskiego rządu, dla Polski, bo dla tej demokracji.
Czy to jest gest Kozakiewicza czy Wiktorii?
Gest jest właśnie tym takim elementem, który nam tą komunikację
Powtarzany przez inne osoby i użyty w innym kontekście raczej nie przechodzi do historii, a odbierany może być bardzo różnie, mówi politolog dr Olgierd Annusewicz.
medialną. A jeżeli jestem zwolennikiem danego polityka, będę odczytywał to, co on chce, żebym odczytał. Jeśli jestem przeciwnikiem, mogę uważać, że gest został nadużyty, tak, że nie ma porównania pomiędzy Mazowieckim a wykonującym gest Wiktorii, a sytuacją z Sejmu.
Nawet pozytywne gesty można ośmieszyć,
Bezwzględną większością głosów.
a negatywnych bronić albo się ich wypierać.
Trochę jak z tym piwem bezalkoholowym Bosman, tak? Gdzie mrugnięcie oka też nam sugeruje, że ten komunikat się zmienia.
Ośmieszanie gestów, za którymi stoi autorytet, może nie tylko oburzać, ale i zaszkodzić. Przekonał się o tym Aleksander Kwaśniewski. Z drugiej strony to właśnie ten polityk kilka lat wcześniej zyskał wyborcze punkty, kiedy przed telewizyjną debatą Lech Wałęsa nie podał mu ręki.
Ten gest także został zapamiętany. Był to gest pogardy, wzgardzenia tym przeciwnikiem, uznania tego przeciwnika za niegodnego sobie.
Jednak najważniejsze, by nawet z takich gestów wyciągnąć odpowiednie wnioski. Witold Tabaka, 19:30.
Wczoraj wróciliśmy do wielu domów, do tych, w których o 19:30 od kilku lat woleli Państwo oglądać coś innego. I okazuje się, że nasze wczorajsze wydanie cieszyło się zainteresowaniem co najmniej przyzwoitym.
Według danych pracowni Nielsen wczorajsze pierwsze wydanie programu 19:30 zgromadziło przed telewizorami 4 miliony i 33 tysiące widzów. To przełożyło się na udział w rynku telewizyjnym na poziomie 32,2%. Bardzo Państwu dziękujemy za taką premię. Postaramy się ciągle na nią zasługiwać. Premierę mamy za sobą, ale wróćmy do niej na chwilę i Państwu pokażemy, jak wyglądały ostatnie chwile przed startem programu 19:30. I jeszcze jedna chyba dobra informacja na koniec 19:30. Pewnie wielu z Państwa na nią czekało. Dyrektorem TVP Sport będzie Kuba Kwiatkowski. A Dariusz Szpakowski wraca tam, gdzie znamy go najlepiej, do komentowania. I tyle dziś w 19:30. Ja bardzo Państwu dziękuję za ten czas. Jutro o tej porze przywita Państwa Joanna Dunikowska-Paś. Spokojnego weekendu. Do zobaczenia.